Powiedzmy sobie szczerze, przyszedłeś tutaj tylko dlatego, żeby móc pocałować Gomeza w dupę.
Co? Ty gnido!
Odwal się. Albo możesz od razu wybierać sobie kwaterę na cmentarzu. Za mało masz problemów?
Jasne, problemy to moje drugie imię. Broń się, kurduplu! Biegnij, wracaj do mamusi!
To ty! Kto by pomyślał, że się jeszcze spotkamy? Wygląda na to, że obaj wiemy, jak utrzymać się przy życiu.
Publiczność już wybrała zwycięzcę. Jest on jedyny i oczywisty. Bardzo ciekawego sponsora ma Taksi Złotówa, zakład pogrzebowy, no tego jeszcze nie było.
Do narożników. Do narożnika.
Do narożnika odsyła sędzia Jarosz. Z narożników będą zaczynać tradycyjnie.
Złotówa agresywnie patrzy się cały czas od samego wejścia do oktagonu. Próbuje zaszczuć swojego rywala ciężkim wzrokiem. Zobaczymy, czy przełoży się to na pojedynek. Ruszyli.
Potwierdzili gotowość i ruszyli. Zachowawczo jeden drugiego zaprasza do zabawy w stójce.
O, jednak. Szanuj.
Oj, ostre spięcie.
Ruszyli, nie tra... Oj, oj, oj.
Bonus wali w powietrze.
Oj, pluje powietrze.
Nie rób tego, bonus, bo się spalisz.
Aj.
A Taksi Złotówa tylko na to czeka.
Piękne uniki. Bardzo dobre uniki w wykonaniu Złotówy.
Kołowrotek! Flagowa technika bonusa B G C, ale znowu trafiła w powietrze. Nie tędy droga. Taksi Złotówa doskonale wie o tym, że jeżeli strzelać będzie w powietrze bonus B G C, to szybko się wystrzela.
Mamy low kicka.
Ło, co to było?
Nie sędzia zwrócił uwagę Złotówo.
Co tam? Uwijasz się jak pszczółka, co?
Leży bonus B G C, co tam się wydarzyło?
Jakaś
Zgłasza kontuzję lewego barku bonus B G C.